Trwa walka o chemicznego giganta. Zmiany odczują pracownicy fabryki. Gmina wesprze siatkarki Chemika. Klub ma pomysł, jak się odwdzięczyć. Piotr Kocki, witam Państwa i zapraszam na Teletydzień. Nowe władze chemicznego giganta podejmują działania, by ratować zakład. Sytuacja jest trudna i wymaga radykalnych kroków. Te niestety odczują pracownicy i to nie tylko w Policach, ale także w innych miastach, bowiem zagrożona jest przyszłość całej grupy Azoty. Police, jak i cała grupa kapitałowa znajdują się obecnie w trudnej sytuacji ekonomiczno-finansowej. Spółka realizuje plan naprawczy, który jest na bieżąco aktualizowany i uzgadniany z instytucjami finansowymi. Tydzień temu walne zgromadzenie Grupy Azoty Police zdecydowało o dalszym istnieniu zakładów, które borykają się z poważnymi problemami z powodu opóźnień w inwestycji Polyolefins. Przypomnijmy, że wynik Polic za 2023 rok to ponad miliard złotych netto straty oraz spadek przychodów na poziomie 45%. Spadek sprzedaży dotyczy zarówno bieli tytanowej, jak i amoniaku i mocznika. Główną przyczyną problemów są zaniedbania poprzednich władz wynikające z niedostosowania firmy do trudnej sytuacji rynkowej, która na przestrzeni ostatnich lat dotknęła wiele obszarów biznesu chemicznego. W piśmie skierowanym do zakładowych organizacji związkowych działających na terenie zakładów chemicznych Police zarząd informuje, że realizacja planu naprawczego wymaga podejmowania trudnych i niepopularnych działań i decyzji. Zaznacza przy tym, że niektóre z nich bezpośrednio dotkną pracowników, wpływając na ich świadczenia oraz składniki wynagrodzeń. Zarząd podkreśla, że brak radykalnych kroków może skutkować jeszcze poważniejszymi konsekwencjami dla spółki i pracowników. W Policach pracuje około 2,5 tysiąca osób, w spółkach zależnych 700. Pracodawca postanowił rozpocząć negocjacje z zakładowymi organizacjami związkowymi w sprawie zawieszenia części postanowień Zakładowego Układu Zbiorowego Pracy dotyczących niektórych świadczeń oraz składników wynagrodzeń. Zmiany będą dotyczyć m.in. nagród i premii, dodatków za pracę, dni wolnych oraz zatrudnionych na stanowiskach kierowniczych. Grupa Azoty wskazuje, że na przestrzeni ostatnich 3 miesięcy zmniejszona została liczba komórek organizacyjnych, liczba stanowisk dyrektorskich oraz koszty wynagrodzeń w odniesieniu do stanowisk menedżerskich.
Znacznie zredukowana została także liczba członków organów zarządczych i nadzorczych w spółkach grupy. Walne Zgromadzenie Akcjonariuszy Grupy Azoty nie udzieliło absolutorium za 2023 rok byłemu prezesowi Tomaszowi Hincowi, podała spółka w komunikacie w czwartek. Absolutorium nie otrzymali też byli wiceprezesi Grupy Azoty. Miasto wesprze siatkarki Chemika. To ważne dla klubu, który aktualnie toczy trudną walkę o przetrwanie. W ramach współpracy jest pomysł, by utworzyć w Policach Akademię Piłki Siatkowej pod patronatem utytułowanego klubu. Spotkanie przedstawicieli gminy i klubu odbyło się 26 czerwca. Podpisane porozumienie ma na celu podtrzymanie działalności Chemika i umożliwienie mu przetrwania w ekstraklasie.
Klub, jak wiemy, znalazł się w trudnej sytuacji, w której chcemy pomóc i w ramach tego porozumienia deklarujemy wolę pomocy. Dodam od razu, że przygotowaliśmy już wstępnie środki na poprzedniej sesji umożliwiające taką pomoc, ale szczegóły będziemy rozpracowywać i uzgadniać w późniejszym czasie.
Kryzys finansowy klubu otworzył również nowe możliwości. To nowi partnerzy i sponsorzy, a także możliwość przyjęcia do zespołu zawodniczek z regionu, których brakowało dotychczas w pierwszym składzie.
Jesteśmy w ciężkiej sytuacji, ale myślę, że pierwsza umowa, tak ważna umowa współpracy, umowa partnerska, porozumienie z gminą Police to było chyba najważniejsze, co możemy zrobić, żeby przetrwać. Mam nadzieję, że to będzie taki dobry znak na przyszłość, że zaczynamy od gminy Police, wracamy do współpracy po wielu, wielu latach i mamy nadzieję integrować, tak jak pan burmistrz powiedział, lokalną społeczność. Najważniejsze dla nas są dzieciaki. Chcemy budować taką piramidę sportową, organizacyjną, zaczynając właśnie od najmłodszych dzieciaków z gminy Police.
Z danych wynika, że w ostatnim sezonie na meczach Chemika Police w Netto Arenie zasiadało średnio 1800 kibiców. Na meczach finałowych liczba ta wzrosła do 3500 kibiców. Ich wsparcie jest znaczące dla klubu, dlatego zarząd ma nadzieję, że frekwencja w kolejnym sezonie nie ulegnie zmniejszeniu. Dlatego też mecze nadal rozgrywane będą w szczecińskiej hali. W związku z tym klub prowadzi rozmowy z prezydentem Szczecina oraz wojewodą i marszałkiem, by zjednoczyć całą społeczność i zyskać od samorządów partycypację w kosztach. Ponadto dla klubu otwierają się drzwi na duże zmiany.
Jesteśmy po rozmowach z dużym partnerem biznesowym, partnerem nawet powiedziałbym tytularnym. Podpisany został list intencyjny 2 tygodnie temu, więc teraz czekamy na procedowanie. Umowa jest procedowana, przechodzi przez wszystkie struktury tej spółki.
W planach jest stworzenie młodego, perspektywicznego zespołu. Skład jest praktycznie skompletowany, jednak dopóki sytuacja finansowa klubu nie ulegnie poprawie, żadne umowy nie mogą być zawarte.
Szczegóły są z zawodniczkami dograne, wiemy mniej więcej, jakim budżetem możemy Dysponować. Pomimo tego, że jest trudno, no, doświadczenie nasze sprawiło, że jeszcze mogliśmy rozmawiać z zawodniczkami. Bazujemy na trzech mistrzyniach Polski z tamtego sezonu, na Martynie Grajber-Nowakowskiej, Dominice Pierzchale i Idze Wasilewskiej. One zadeklarowały chęć pozostania pomimo ważnych kontraktów. Te kontrakty mogły zerwać, jak wiemy dobrze, ale powiedziały, że pomogą klubowi z Polic, zostaną i będą dalej funkcjonować i na ich podstawie będziemy budować zespół. Dorzucamy do nich zawodniczki młode, perspektywiczne.
Prezes klubu zdradził, że wśród nowych zawodniczek są obecne reprezentantki kadry Polski młodziczek oraz dwie zawodniczki zagraniczne, które zajmą newralgiczne pozycje, rozegranie i atak. Trenerem ma zostać osoba z regionu, która na swoim koncie ma już Mistrzostwa Polski w drużynach juniorskich.
Z naszego punktu widzenia bardzo istotnym jest czynnik społeczny, jaki wnosi drużyna, mianowicie ta integracja tych naszych zespołów, tego naszego środowiska. Mamy dużo fajnych wydarzeń z zakresu, że tak powiem, piłki siatkowej, które się odbywają na naszym terenie. Chcielibyśmy, żeby to połączyć, a w ten sposób wzmocnić tą piłkę siatkową w Policach.
Gmina nie zdradziła kwoty wsparcia, jednak zapowiedziała, że przeznaczy ją na utrzymanie klubu i akademii, która miałaby powstać w Policach. Dzięki rozwojowi szkoleniowemu wyłaniane byłyby najlepsze zawodniczki także z pozostałych lokalnych klubów takich jak PSPS Chemik Police i SMS Police.
My będziemy też chcieli otworzyć swoją Akademię Chemika Police w regionie. Może przy okazji naszych treningów Chemika Police, żeby te dzieciaki gdzieś tam od tego najniższego szczebla docierały później ewentualnie do drużyn młodzieżowych PSPS-u Police, później do SMS-u Police i wyłapywać te najlepsze dzieciaki z regionu.
Najbliższy sezon będzie sezonem przejściowym dla Chemika. Drużyna będzie walczyć o utrzymanie w ekstraklasie oraz dalszy rozwój, by znów sięgać po najwyższe tytuły. Porozumienie z gminą to powrót do współpracy po 8 latach przerwy. O tym, że głos ma moc, przekonali się mieszkańcy budynków przy ulicy Roweckiego. Pod oknami ich domów rozbrzmiał koncert piosenek z filmów Disneya.
Marzenia są w nas, nie trzeba nic tylko chcieć, kto się nie boi, ten już górą jest.
Na terenie niedawno oddanego do użytku placu sportowo-rekreacyjnego w centrum miasta 22 czerwca odbył się koncert finałowy konkursu Głos ma moc. Inicjatorem muzycznego przedsięwzięcia był utalentowany policzanin Tymoteusz Kucięba.
Więc biorę wszystkie trzy.
Namalować coś, galeria mi się śni.
Tymek od 2017 roku jest organistą w miejscowym kościele, jest też absolwentem Szkoły Muzycznej drugiego stopnia w Szczecinie. Aktualnie czyni starania, by w Policach powstał chór i orkiestra. Wsparcia w organizacji sobotniego koncertu udzielił mu Miejski Ośrodek Kultury.
To nie ani słowa, ani on. Ty wiesz, on też kocha cię, kochasz go.
Konkurs przeznaczony był dla dzieci i młodzieży w wieku od 7 do 15 lat. Łącznie udział wzięło w nim 13 osób, z których 8 zakwalifikowało się do finału.
Myślę, że takie inicjatywy powinny się pojawiać coraz częściej w naszym mieście i nie tylko. I mam nadzieję, że to jest dopiero początek naszych muzycznych przygód.
Mieszkańcy mogli usłyszeć utwory będące oprawą muzyczną w najpopularniejszych filmach i bajkach produkcji Disneya. W składzie jury zasiedli Tymoteusz Kucięba, Miłosz Otto i Beata Hedzielska. Niełatwym zadaniem komisji było wyłonienie zwycięzców trzech pierwszych miejsc. I tak pierwsze miejsce w konkursie Głos ma moc zajęła Magdalena Kirzeniewska, która zaśpiewała utwór Naprawdę chcę.
Chcę mieszkać tam, kiedy jest dzień lub słońcu proć dzień cały wśród ludzi żyć, w ich świecie być, naprawdę chcę.
I dzisiaj zaśpiewałam piosenkę Naprawdę chcę z filmu Mała Syrenka, ale nie wiem czemu. Tak jakoś mi pasuje ta piosenka.
Drugie miejsce przyznano Agacie Kirzeniewskiej za piosenkę Chwytam wiatr.
Moja mama zobaczyła na Facebooku jakieś ogłoszenie, że jest konkurs i zapytała się nas, czy chcemy brać w tym udział. Dzisiaj zajęłam miejsce drugie z piosenką Chwytam wiatr z bajki Merida Waleczna. Mój tu czas, mój tu świat, płonie słońce, chwytam wiatr. Mój tu świat, płonie słońce, chwytam wiatr.
Trzecie miejsce przyznano Weronice Jaguszewskiej za interpretację utworu Ulepimy dziś bałwana.
Ulepimy dziś bałwana, na rower może usiąść. Czy długo jeszcze tutaj czekać mam, bo do obrazu zacznę gadać, to jak nic.
Zwycięzcy otrzymali nagrody ufundowane przez organizatora i sponsorów. Remont dróg, nowy punkt paszportowy, siatkarki i energetyka. To najważniejsze tematy forum samorządowego z udziałem przedstawicieli wszystkich gmin powiatu polickiego. Forum przedstawicieli wszystkich gmin powiatu polickiego odbyło się 26 czerwca w siedzibie starostwa. Była to 29. edycja spotkania, ale po raz pierwszy odbyła się w nowym składzie.
W tej kadencji naszym tematem przewodnim to będą drogi powiatowe, stąd też po prostu dzisiejsze spotkanie.
O to, by gminy wraz ze starostwem utworzyły wspólny fundusz remontowy dróg, wnioskował starosta policki Shivan Fateh, który przedstawił wstępny zarys tego, w jaki sposób wszystkie podmioty mogłyby partycypować w kosztach. Ustalono też, że powstanie lista najpilniejszych remontów w całym powiecie oraz harmonogram ich realizacji. Dzięki temu mieszkańcy będą wcześniej wiedzieli, że na danym odcinku drogi czekają ich utrudnienia oraz w jakim zakresie wykonana zostanie inwestycja. W spotkaniu wzięli udział przedstawiciele Chemika Police, klubu piłki siatkowej, który aktualnie mierzy się z problemami finansowymi.
Mamy koncepcję porozumienia się z Chemikiem Police, wejścia w współpracę, udostępniania infrastruktury sportowej, współpracy na poziomie zorganizowania trenerów dla zawodniczek. A Chemik Police zaprosiliśmy dzisiaj tutaj po to, żeby ta współpraca powiatowa dotknęła każdej z gmin, żeby to być może były jakieś zajęcia, żeby rzeczywiście każda z gmin odczuła współpracę z Chemikiem Police też lokalnie u siebie.
Poruszono także inne kwestie. Dyskusja toczyła się między innymi w sprawie samowystarczalności energetycznej czy rozwoju turystyki, w tym Nowego Warpna. Ważnym tematem było otwarcie długo wyczekiwanego punktu paszportowego w Policach, który zgodnie z planem ruszy na początku sierpnia.
Postaram się być po prostu tym przedstawicielem powiatu, który będzie doprowadzał do tego, żeby cały powiat spójny się rozwijał, bez względu na czy to jest Police, Nowe Warpno czy Kołbaskowo. I obiecuję wam Państwu tutaj już dzisiaj na pierwsze forum i mam nadzieję, że na ostatnie forum po 5 latach kadencji naszych spotykać powiemy, że udało nam się faktycznie tego przeprowadzić.
Przedstawiciele samorządów spotykają się cyklicznie, by omawiać najważniejsze zagadnienia dotyczące poszczególnych gmin i miejscowości. Spotkania umożliwiają lepsze planowanie działań i ich realizację w sposób sprawny i skoordynowany. Kolejne forum odbędzie się we wrześniu. Są jak wielka sportowa rodzina. Wspólnie dzielą radość z sukcesów i okazują wsparcie, gdy na horyzoncie pojawi się porażka. Zawodnicy, trenerzy i sympatycy Akademii Piłkarskiej Chemik Police podsumowali miniony sezon. Uroczyste przedwakacyjne spotkanie na murawie stadionu przy ulicy Siedleckiej odbyło się 20 czerwca. Młodzi adepci piłki nożnej otrzymali nagrody, które były zwieńczeniem ostatnich miesięcy ich pracy, osiągnięć i zaangażowania w treningi.
Stawiamy duży nacisk na szkolenie młodzieży, na pracę z dziećmi, to jest dla nas bardzo ważne. W dniu dzisiejszym przygotowaliśmy duże atrakcje, zaproszeni goście wręczyli pamiątkowe medale, nagrody.
Mamy wspólne grillowanie, lody, owoce. Już taka tradycja od kilku lat. Także bardzo miło nam jest gościć i media, i gości, i tą wspaniałą młodzież, która reprezentuje Police na arenie województwa, nie tylko.
Tymon Paris. Poszukiwany Tymon Paris. Mama czeka tutaj przy
Medale wręczyli przedstawiciele władz Ośrodka Sportu i Rekreacji oraz trenerzy poszczególnych roczników. W uroczystym zakończeniu udział wzięło 300 zawodników z 9 roczników. Dyplomy i medale otrzymali wszyscy trenujący w klubie. Ponadto wyróżniono zawodników, którzy wykazali się największą frekwencją na treningach. To dowód na to, że systematyczna praca i determinacja przynoszą efekty.
Mamy wielu zawodników, którzy są w kadrze województwa, to dla nas jest też duże wyróżnienie, sukces, ale dla nas to za mało.
namiocie.
Chcemy, aby ta młodzież potem grała gdzieś wyżej w piłkę, ale najważniejsze co jest, to to, aby byli dobrymi ludźmi. To od samego początku podkreślamy, bo wychowanie też jest ważne, wychowanie poprzez sport.
Najmłodsi adepci piłki nożnej swoją przygodę z piłką rozpoczynają już w wieku 3 lat. W zależności od stopnia zaawansowania zawodnicy trenują kilka razy w tygodniu, jeżdżą na turnieje i odnoszą sukcesy na arenie wojewódzkiej i krajowej. Ćwiczą zarówno chłopcy, jak i dziewczęta. Akademia Piłkarska Chemik Police jako jedna z 8 w całej Polsce posiada brązowy certyfikat PZPN.
Sezon wymagający dla mojej grupy bynajmniej, bo to sezon, w którym moi chłopcy grali po raz pierwszy w kategorii trampkarza i to był taki sezon, gdzie uczyli się tej piłki 11-osobowej. Jestem bardzo zadowolony po tym sezonie. Oddaję ich w dobre ręce kolejnemu trenerowi. Tak mamy przyjęte, że co jakiś czas zmieniamy roczniki, żeby też dzieci miały nowe wyzwania z nowymi trenerami i żeby nie popadały w rutynę.
Zawodnicy wrócą do treningów 29 lipca. Klub zaprasza w swoje szeregi wszystkich tych, którzy chcieliby rozpocząć przygodę z tą dyscypliną sportu. Dołączyć można w każdej chwili. Miejski Ośrodek Kultury przygotował ofertę wakacyjną. Tematyczne zajęcia to pomysł na urozmaicenie wolnego czasu, a przy tym niepowtarzalna okazja, by odkryć w sobie ukryte talenty. Dzięki szerokiej ofercie każdy znajdzie coś dla siebie. Udział w warsztatach to zdobywanie nowych doświadczeń i możliwość twórczego spędzenia wolnego czasu.
Zapraszamy na zajęcia ruchowe, zajęcia salsation, zajęcia ceramiki, zajęcia wokalne. Mamy taką nowość, taki festyn, który jest robiony 3 razy w sezonie letnim. Mówimy o wakacje z Hobby Horse. Jest to taka bardzo ciekawa aktywność, bardzo popularna dzisiaj.
W trakcie tego festynu będą występować również nasze zespoły, tak aby zachęcić najmłodszych do uczestnictwa w zajęciach tych, które nadchodzą, czyli zajęciach wrześniowych. To jest dla nas też wspaniała okazja, żeby się pochwalić tym, co u nas najlepsze, jeżeli chodzi o edukację artystyczną.
Oferta, która aktualnie znajduje się na stronie Miejskiego Ośrodka Kultury, dotyczy pierwszego miesiąca wakacji. Można tam znaleźć m.in. zajęcia z podstawy rysunku, szycia maskotek, sensoplastyki, fotografii, ceramiki czy animacji. Atrakcyjność zajęć monitorowana jest na bieżąco. Jeżeli zabraknie miejsc, możliwe, że zostaną uruchomione dodatkowe grupy. Zajęcia, które przyciągną największą liczbę uczestników, zostaną powtórzone w sierpniu, by każdy zainteresowany mógł z nich skorzystać.
Zapraszamy do odwiedzin Miejskiego Ośrodka Kultury. Tam naprawdę bardzo bogata oferta. Myślę, że każdy znajdzie sobie coś dla siebie. Nawet w te bardzo upalne dni warto poświęcić się edukacji artystycznej, trochę się uwrażliwić, no, poprzebywać w takim, powiedzmy, otoczeniu, gdzie trenujemy trening uważności, którego chyba dzisiaj wszyscy bardzo potrzebujemy. Zapraszamy.
Niektóre zajęcia są bezpłatne. Zapisy oraz dodatkowe informacje można znaleźć na stronie internetowej Miejskiego Ośrodka Kultury. MOK zaprasza również do zapoznania się z ofertą Transgranicznego Ośrodka Edukacji Ekologicznej, gdzie odbywać się będą wakacyjne zajęcia ceramiczne dla dzieci w otulinie Puszczy Wkrzańskiej i rezerwatu Świdwie. A ja żegnam się z Państwem do następnego piątku. Do widzenia.